I już jesteśmy gotowi, proszę Państwa, żegnamy się z hotelem Albatros Citadel, nie wiem, Resort, tak czy siak. Pijemy ostatnie winko, przed chwilą pan kelner nam przyniósł i to jest piękne w ogóle. To jest ekstra i w ogóle to jest bomba.
I w sumie to powiem wam tak.
Jak się możemy zamienić, Basiula, bo ty jesteś tak pod słońce i będzie tak prześwietlało trochę. No.
Nie mam się do czego przyczepić, jeśli chodzi o ten pobyt. Naprawdę, nie mam pomysłu nawet, do czego mogłabym się przyczepić.
No.
Wszystko mi się podobało bardzo, wszystko było super zorganizowane, wszystko było na najwyższym poziomie, jak dla nas.
No.
Więcej nie jesteś, no, nie ma sensu więcej oczekiwać, tak mi się wydaje, od takiego wyjazdu.
Nie. Nie, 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 nie. To było ekstra. Poza tym to też nie był pobyt za nie wiadomo ile. Nie będziemy teraz mówić o kwotach, może później powiemy.
Nie, myślę, że i tak nie będziemy mówili o kwotach, ale bez względu na kwoty, to właściwie tak. Ten pobyt należał raczej do nie tych najbardziej wygórowanych cenowo, jeśli chodzi o wszystkie, jakie zrobiliśmy. A jeśli chodzi o proporcje jakości standardu do ceny, to naprawdę stosunek jest zarąbisty.
Jakości do ceny? Tak. Tak.
Także no, polecamy chyba to miejsce, prawda?
Zdecydowanie. A wszystko, mając już, no chyba można powiedzieć, jakieś doświadczenie, a poza tym znając się dobrze, mówię o nas, dwojgu, no to wiemy, jak wszystko zrobić, tak żeby wszystkim pasowało, tak żeby każdy był zadowolony.
No i co? O nas. Żeby nam pasowało wszystkim, w sensie nam dwojgu, czy nam z dwojgiem, znaczy nam dwojgu i dzieciom, to jest w sumie ta sama kategoria.
Tak, tak, tak. Mhm.
Wiemy, co nam się podoba, co jest nam potrzebne, żeby nam się podobało. No tutaj było wszystko to, co potrzebujemy i jeszcze więcej, tak mi się wydaje.
Tak.
Ja naprawdę nie wiem, czego tutaj można... Że ktoś by się czepiał tego miejsca jakoś tak... To popukałabym się w głowę, może tak. Nie widzę w ogóle powodów.
Tak.
Naprawdę wszystko jest na 5 piątek, jak to mówi <laughs> nasz psiapsio.
Tak. Nasz <laughs> serdeczny, no.
No, tak. I zdrówko. I oby więcej takich wyjazdów, i oby więcej takich miejsc na naszej trasie i oby więcej, oby tylko takie na waszych trasach.
Tak.
Może tak.
A ja tylko chciałem jeszcze dodać, że nagrywamy to dosłownie no, 6 minut przed odjazdem.
No właśnie, trzeba by się rozglądać, bo ja nie wiem, czy nie trzeba być przed wejściem, wiesz, no.
Tak. Musimy chyba tam wyjść, więc dopijamy to wino i wychodzimy. Miało być 35, więc spokojnie. Jeszcze mamy parę minut. Dosłownie 5 albo 7, no.
Nawet 7. Okulary, weź przypilnuj ich, proszę cię, bo ja...
A mówisz o moich? Dobrze, to dawaj, ja je od razu zakładam. I będę wyglądał wtedy bardziej poważnie, bo to wiesz, Ray-Bany, Bean Bond, no to są atrybuty Big Bossa.
Of course.
Siur, że tak.
A jeszcze blondynę powinieneś mieć przy sobie. <laughs>
Nie.
Żadne blondyny.
No. Jeszcze chciałam powiedzieć, że tak trochę na wariata, bo przyszliśmy tutaj, walizki już czekały oczywiście. Mamy jeszcze buty takie letnie i trzeba je zmienić, zanim wejdziemy do samolotu, bo jak wyjdziemy w tych Katowicach na to lotnisko, to myślę, że się możemy...
Ale nawet jeśli w nich wyjdziemy, przecież nie takie rzeczy my już robiliśmy. Słuchaj, ważne, żebyśmy dolecieli.
No tak. Z gorączką wracałam z Tunezji.
Z gorączką?
Z gorączką.
No tak, właśnie, z gorączką. <laughs> Tak, nie tylko ty zresztą, no.
No. No nie, no różne rzeczy się już zdarzały podczas powrotów i często było na wariata.
Tak. Powroty zawsze mieliśmy takie na wariata, że po prostu...
Dzisiaj to jest w ogóle... Pamiętasz, jak z Tunezji, z Turcji jak wracaliśmy?
Tak, tak, pamiętam.
Tragedia.
Samo zło. Jeszcze pomieszaliśmy się tam w tym samolocie, tak, tak niekorzystnie dla nas.
Samo to.
No nie, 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 nie.
Na wariata.
Na wariata, no.
I co teraz wspominasz? Właśnie to pamiętasz. A jakby było tak, wiesz, jak trzeba, to byś tego nie pamiętał.
<laughs>
<laughs>
Czekaj. Tu jeszcze zrobimy, patrz.
To zdrówko. Ja taka trochę jestem dzisiaj, wiecie, zaraz mi dam na przyjście.
Jaka? Jesteś opalona.
Jestem nieuczesana, niepomalowana.
Kobito, jesteś opalona. Ty wracasz z wczasów, a wczasy potrafią zmęczyć.
Wraca z... Aha. Nie, wracam wypoczęta, chciałam powiedzieć.
Jak napisał pan Izdebski.
Naprawdę. Ja bym w ogóle, ja naszych wyjazdów nie umiem nazywać wczasami, urlopami. Tak, my nie mamy czegoś takiego.
No nie, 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 nie.
Ciągle jest jakaś tam robota.
Co zresztą nam wytykacie, że co to za nagrywanie.
Szczególnie ty jesteś ciągle w robocie.
I co to za odbieranie telefonów.
Ja rzeczywiście odpoczywam od swoich obowiązków.
I co to za wczasy. Tak, wiem, no.
Tak w 60% odchodzą mi obowiązki.
Aneks. Aneks? Okej.
Ale ty jesteś w robocie cały czas.
Okej.